No hej wam wszystkim ludziska, z tej strony jak zwykle Grzechu40, witam was bardzo serdecznie w króciutkim, ale bardzo ważnym filmie informacyjnym. Dawno już się filmy informacyjne na moim kanale nie pojawiały, głównie za sprawą tego, że niewiele osób je oglądało i i tak potem w komentarzach pytaliście mnie o rzeczy, o których was informowałem na tych właśnie klipach filmowych. Ale mniejsza, to jest kompletnie nieistotne. Ważne jest natomiast to, co prawdopodobnie widzicie w tytule owego klipu filmowego, czyli tak zwana Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, no i kwestia samych plutonów charytatywnych z youtuberami. Pragnę was poinformować, iż prawdopodobnie, no to jeszcze nie jest pewne, ale wszystko wskazuje na to, że prędzej czy później w ofercie pojawią się również plutony z moją skromną osobą. Tak więc jeżeli ktoś chciałby wziąć udział w tej zacnej inicjatywie, no to zachęcam z całego serducha, ale zasadniczo to może opowiem wam, o co w tym wszystkim chodzi, bo nie każda osoba, która ogląda ten film, musi sobie zdawać sprawę. Ja tak zacząłem z grubej rury, tak więc no <laughs> przepraszam. Ludziska, sytuacja wygląda tak, że najwięksi youtuberzy tej sfery wotowej na polskiej scenie YouTube'owej co roku kooperują z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i jest organizowana licytacja na plutony z każdym tym youtuberem. Mówiąc prostym językiem, możecie kupić możliwość rozegrania plutonów ze swoim ulubionym youtuberem, tak? Możecie się tam pośmiać, pobawić, pograć, pogadać o pierdołach, w związku z czym myślę, że będzie to bardzo fajne, a i przy okazji jest to szczytny cel, bo tak naprawdę nie chodzi o to, żeby kupować te plutony, ale meritum sprawy jest to, żeby pomagać ludziom. I musicie wiedzieć, że na tych licytacjach pieniążki, które zostają zlicytowane, to nie jest kwestia tego, że ja coś z tego będę miał albo jakiś inny youtuber, że to idzie do naszej kieszeni. My z tego nie mamy kompletnie, totalnie nic, to jest działalność charytatywna, to wszystko idzie do osób potrzebujących. I wydaje mi się, że warto zwrócić na to uwagę, bo wiecie, jak tak patrzę na te pieniądze, tutaj te plutony rzeczywiście po konkretne hajsiwo idą, po 200, 300, nawet pół tysiąca złotych w przypadku samego Halaka. I ktoś by powiedział, no ale to przecież nie warto, ale się oni cenią, w dupie im się poprzewracało, o co w ogóle chodzi, że mam pół tysiąca złotych płacić za pluton z jakimś youtuberem, no chyba ma muchy w nosie, prawda? Za tyle pieniędzy to ja sobie mogę 3 premki w wocie kupić, tak? I ja się z wami zgodzę, no. <laughs> Jak najbardziej za taki kapitał można kupić wiele znacznie lepszych rzeczy, tak? Można sobie kupić kilka pojazdów premium, konto premium zdaje się chyba na cały rok, w związku z czym to jest kompletnie nieporównywalne. Ale tutaj nie chodzi o samą grę, tylko bardziej o ideę, o to, żeby pomagać innym, o to, żeby właśnie te pieniążki trafiły do osób potrzebujących, osób schorowanych. I wiedzcie, że w momencie, kiedy do tych wszystkich youtuberów dojdzie również oferta możliwości wykupienia plutonu ze mną, To tak naprawdę jest kompletnie bez znaczenia, czy ta oferta zejdzie za dychę, czy zejdzie za 100 czy 200 złotych, bo ważne jest to, że nawet jeżeli to będzie tylko jedna złotówka, to ona trafi na szczytny cel i komuś ta złotówka pomoże. Niektórzy też mnie w wiadomościach na fanpage'u pytali, czemu mnie do tej pory na tej liście nie było, czemu nie można było zakupić Plutonu ze mną. Prawda jest taka, że ja nawet o tym nie wiedziałem. Przyznam się szczerze, nigdy nie brałem w tym udziału. Dla mnie to jest stuprocentowa nowość. No chyba to jest organizowane co roku, tak mi się wydaje, ale do tej pory nigdy o tym nawet nie słyszałem. Dowiedziałem się o tym od stosunkowo niedawna i przyznam się szczerze, że nawet nie do końca jestem pewien, przez kogo to jest organizowane. Czy to jest bardziej inicjatywa samych youtuberów, którzy się zgłaszali do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czy też może jest to inicjatywa samej WOŚP, która zgłaszała się do youtuberów, nie wiem. Ja się do nikogo nie zgłaszałem, bo o tym nie wiedziałem, mnie również nikt o tym nie poinformował, aczkolwiek faktem jest, że ludzie mędzili Halakowi <laughs> w szeroko pojętych wiadomościach, a gdzie Grzechu, a czemu Grzecha nie ma, a może by dodać Grzecha, w związku z czym Halak również mnie spytał, czy no nie chciałbym w tym udziału wziąć. Powiedziałem, że spoko, bo inicjatywa wydaje się być całkiem szczytna, tak więc myślę, no wydaje mi się, że rzeczywiście ta moja oferta się tam prędzej czy później pojawi. A materiał nagrywam po to, żeby zwrócić waszą uwagę na ten soczysty fakt. Wiadomo, chodzi tutaj o to, żeby uzyskać jak najwyższą to tylko możliwe cenę, prawda? No bo to idzie na szczytne cele, w związku z czym gdyby nikt o tym nie wiedział, no to co z tego, że tam się pojawi ta moja oferta, skoro zejdzie za złotówkę, powiedzmy, prawda? No. <laughs> Swoją drogą byłoby to dla mnie troszeczkę uwłaczające, ale kto wie. No poniekąd nawet za złotówkę byłoby warto, bo wiadomo, gdzie potem ta złotówka trafi, prawda? Sobie tak teraz bacznym wzrokiem przeglądam te wszystkie oferty, rzeczywiście są one dosyć ciekawe, pojawiają się tutaj nawet pracownicy Wargamingu, tacy jak Falati, do tego cała śmietanka polskiej sceny YouTube'owej z perspektywy gry World of Tanks, oczywiście Faja, nie mogłoby go zabraknąć, Norbi, Duduś, Mulcisz, Domin, Halak i tak dalej, i tak dalej, Mister Omen z tego co widzę, Sir Turok. Czyli rzeczywiście ci najwięksi, ci najsławniejsi. Co ciekawe, nawet Diable, z tego co widzę, to jest bardzo intrygujące dla osób, które nie wiedzą. Diable jest najlepszym polskim graczem spośród wszystkich naszych rodaków z perspektywy statystyk, tak? Jest najefektywniejszym graczem ze wszystkich, co jest ciekawe samo w sobie. Taka możliwość zagrania z tak doświadczonym graczem jest to coś nieprawdopodobnego. Można podpatrzeć taktyki na poszczególne mapy, co on robi w poszczególnych miejscach, jak się zachowuje poszczególnymi podtypami pojazdów, niebywała wręcz rzecz. No ale dobra, myślę, że tutaj będę kończył ów materiał. Mam nadzieję, że zwróciłem Waszą uwagę właśnie na całą tą konwencję licytacji, a i przy okazji na ten prosty fakt, że prawdopodobnie no wszystko wskazuje na to, iż oferta Plutonu ze mną również się tam prędzej czy później pojawi, tak więc dawajcie pozór, jeżeli ktoś jest zainteresowany albo działalnością charytatywną, albo samym Plutonem właśnie z jakimś tam youtuberem.
Na razie z mojej strony to tyle. Aha, jeszcze ostatnia rzecz. Oczywiście linka do całej tej licytacji macie w opisie pod tym klipem, gdybyście go szukali. Na razie z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Hej ludziska!